Moi roztōmili, posłuchejcie ô tym, że mōmy taki czasy dziwoki, ale mōm takōm pytkã, coby sie wōm pusa śmioła, a czymu, to wōm ô tym wyrzōndzym. Tōż roztōmili, gdo sie poradzi jeszcze w tych dziwokich czasach tak śmioć, tak gymbã skrziwić, coby zrobić śmiewy? Tak ôto szczyrze pokozać wszyskim dookoła, że choć je źle, to człowiek wierzi w to, że bydzie lepszy. Sprōbujcie stanōńć przed zdrzadłym, a zaśmiejcie sie do siebie. Sami do siebie. Jak wōm to wyńdzie, a eśli jeszcze wōbec poradzymy sie śmioć. Potym weźcie do packi telefōn, a se zrōbcie zdjyńci, ale takowne szczyre zdjyńci, takownōm szczyrōm fotografijã, niyudowanōm, jakbyście usłyszeli cosik srandownego, abo aspōń, że dzisio na ôbiod bydōm jelita z kapustōm a ze ziymniokami, bo jo jak mōm kapustã ze ziymniokami na ôbiod, to mi sie dycki pusa śmieje. Tak se myślym, a pytōm samego siebie, eśli jeszcze poradzymy swojōm gymbã tak skrziwić, coby na nij była radość, a ôczy sie bydōm świecić. Jo żech to dzisio sprōbowoł zrobić. Ja, roz, po drugi, a po trzeci żech udowoł, ale potym żech se pomyśloł, że przeca ni ma co udować, a trzeba pokozać światu, że przeca ni ma źle. Zdrowy żech je, grejcarōw mi niy chybio. Chybio mi grejcarōw yny przed wypłatōm, ale to tak bezmala teraz je. Dziecka, baba tyż sōm zdrowi, starości jak mōm, to ô nich wyrzōndzōm z Pōnbōczkiym. Tōż co sie bydym krziwił? Trzeba sie światu pokozać z wyśmiotōm gymbōm. Bo yny w tyn czas możne gdosik inkszy, jak sie na nas podziwo, to tyż pusã tak skrziwi, a bydzie wyśmioty jak fazol. Bo se pomyśli, że przeca jak jedyn poradził, to drugi na isto tyż. Jo wiym, że żyjymy we świecie, co nas cytyruje, ale możno jak sie bydymy wiyncyj śmioć, to go zrobiymy lepszym. Jo wiym, że nōm to w chałpach niy zahajcuje, ani nōm to grejcarōw niy wciepie do geltaszek, ale wierzcie mi, że jak sie człowiek wyśmieje do telefōnu tak szczyrze a prowdziwie, to mu bydzie lepszy. Jo żech puścił tōm mojōm pusã do internetu, a i do YouTube'a. Kożdy mōj film je z tōm pusōm. Na kożdym tym filmie, niż go ôglōndniecie, to widzicie mojōm pusã. No, jo se myślym, no, mōm nadzieja, że to bydzie taki pozytyw na tym mojim kanale po naszymu. Niech tam sie ludzie na tōm pusã dziwajōm. Ale wiym, że fotografije to je yny jedna chwila.
co sie w nij śmiejymy, beczymy abo my sōm nasrani. Jak żech tōm mojōm pusã sfotografowoł, to żech chcioł być prowdziwy. Ni takowny Tōmek, co bydzie udowoł kogosik inkszego. Dziepro kiej człowiek se sōm sobie zrobi fotografije, to se wszymnie, jaki je. Rostomili, wierzcie mi, że wiynkszo czynść fotek a selfie, co robicie, ôna ni ma szczyro. Dziepro jak se siedniecie a zaczniecie szpekulyrować ô włośnym żywobyciu, w tyn czas z was wylezie tyn człowiek, co w was na isto siedzi. Musicie być sami ze sobōm, jak robicie fotografije, coby wōm żodyn niy zawadzoł. Ta wyśmioto pusa, co jōm widzicie baji na tym kanale na YouTubie, to je jo. Ni ma mie za niōm gańba, tōż jōm posyłōm do świata. I pyty, poślijcie swojōm gymbulkã wyśmiotōm. Jak ôna bydzie wyśmioto, to jōm możno gdosik uwidzi, co jeszcze ni mo ôpowogi swojij wyśmiotej gymby ukozać światu. Wierzcie mi, że szczyro wyśmioto gymba je lepszo jako 1000 słōw.